Że na pewno mają teraz troszeczkę pretensji do siebie goście, że jadąc na własnym torze nie potrafili chociaż minimalnie wygrać, że okazali się jednak nieco słabszą drużyną. Rune Holta 6 punktów, tor pierwszy, Piotr Protasiewicz 7 punktów, tor drugi, Tomasz Gollob 5 punktów, tor trzeci i Grzegorz Walasek tor czwarty i kask niebieski. A Tomaszowi Gollobowi starty dzisiaj delikatnie mówiąc nie wychodzą. Na trasie dwoi się i troi, stara się jak może. No ale też to bardzo różnie wychodzi. 3 trzecie miejsca, no i drugie miejsce w swoim ostatnim starcie. Przegrał jednak Tomasz Gollob z Grzegorzem Zengotą w tamtej rywalizacji. No a jak będzie teraz? Teraz nie ma już przelewek. Teraz muszą gorzowianie wygrać. Ciasno bardzo po starcie, ale z przodu właśnie gorzowianie, kask żółty Holta i dołącza do niego Tomasz Gollob. Rozpędza się jednak Grzegorz Walasek. Grzegorz Walasek, ale jest szybki i także Piotr Protasiewicz, co też zrobił Tomasz Gollob najlepszego. Dał się wyprzedzić dwóm zawodnikom z Zielonej Góry praktycznie naraz. No i kto wie, czy nie pogrzebał tym samym szansy swojego zespołu. Teraz wyprzedził Tomasz Gollob jednak Piotra Protasiewicza, obejrzał się przez lewe ramię, a Protasiewicz zaatakował pod bandą, ale nie wyprzedził Tomasza Golloba. No i na 4-2 jadą zawodnicy, a mogło być przecież 5-1, gdyby Tomasz Gollob pojechał troszeczkę inaczej, gdyby nie dał wyprzedzić się i Walaskowi, i Protasiewiczowi. No szczerze mówiąc, dawno nie pamiętam takiego biegu w polskiej lidze, kiedy to najlepszy polski zawodnik tak się daje ogrywać dosłownie na kilkunastu metrach toru. No i polubownie to się wszystko zakończyło. 4-2. Mogło być gorzej dla gospodarzy, bo mogli przegrać 5-1. No ale Grzegorz Walasek przyjechał na linię mety drugi. Holta, Walasek, Gollob, Protasiewicz 4-2 dla gospodarzy i remis 42-42. I przed ostatnim biegiem wiemy co? Że nic nie wiemy.
Powtórka. Widzimy tutaj start bardzo równy. Nikt z zawodników nie odpuszcza. Troszeczkę Tomek jakby z tego wyszedł najbardziej taktycznie, ponieważ wypchał delikatnie Walaska, a przycisnął Protasiewicza. Co się teraz tutaj dzieje? Ponieważ Tomek Gollob musiał wykontrować motocykl bardzo mocno, dlatego że z jednej strony miał Walaska, którego chciał założyć, z drugiej strony miał Holtę i ten jakby nagły spadek prędkości spowodowany był właśnie tą sytuacją. Natychmiast wykorzystał to Protasiewicz, natychmiast wykorzystał to Walasek i Tomek Gollob spadł na ostatnią pozycję. Oczywiście natychmiast zabrał się za pracę, za rozpędzanie motocykla, bardzo agresywnie wręcz, ale czysto wyprzedził na kolejnej prostej Protasiewicza i zaczął gonić Walaska. No nie był w stanie jednak dogonić Walaska, tym bardziej, że Protasiewicz nie pozwalał Tomkowi na rozpędzanie się, Był na nim krok, jakby krok po kroku szukał linii, gdzie wyprzedzić Tomasza Golloba, to po wewnętrznej, to po zewnętrznej. Tomasz Gollob musiał bardziej skoncentrować się na tym, jak obronić się przed Protasiewiczem, niż jak gonić Walaska.
Tak to wyglądało w wyścigu 14, 42 do 42. No i wszystko się zaraz zadecyduje. W Toruniu 48 do 41 dla zespołu gospodarzy, a więc co wiemy? Na pewno Unibax jest w półfinale, na pewno jest Częstochowa. Unia Leszno przegrała wyżej swój pierwszy mecz niż Bydgoszcz przegrała dzisiaj, a więc Unia Leszno odpada z rywalizacji o medale drużynowych Mistrzostw Polski. No a co będzie w Gorzowie? Co będzie z Gorzowem? I co będzie z Zieloną Górą po tym wyścigu? Wszystko będzie jasne. A więc ostatni wyścig dzisiejszego meczu, ostatni wyścig dzisiejszego dnia w polskiej Ekstralidze i mamy w Zielonej Górze remis 42 do 42. I wszystko w motocyklach, w rękach, w głowach tych oto dżentelmenów. Lindgren, kask czerwony, tor pierwszy, Żagar, kask żółty, tor drugi, Dobrucki, kask niebieski, tor trzeci i Rud, kask biały, tor czwarty. Jeżeli para z Gorzowa przegra ten wyścig, drużyna Kelium Stali przegra mecz i tym samym również odpadnie z walki o półfinał. O, myślę, że z napięciem oprócz Państwa jeszcze także zawodnicy bydgoskiej Polonii oglądają naszą relację i z niecierpliwością czekają na wyniki tego wyścigu. Pozdrawiamy ich serdecznie, pozdrawiamy trenera Zenona Plecha. No i sami jesteśmy ciekawi, jak ten bieg się rozstrzygnie. 60 sekund niespełna, które o wszystkim zadecyduje. Gospodarze lepiej zebrali się ze startu. Lindgren jest pierwszy, atakowany jednak przez Żagara, ale dołącza Dobrucki do Lindgrena i w tym momencie to zespół z Zielonej Góry prowadzi 5-1 i wygrywa dzisiejsze spotkanie, ale jeszcze walczą goście. Co tam się dzieje? Próbowali i Żagar, i Rud, ale nie dali rady. Uciekł im Fredrik Lindgren. Będą na pewno atakować, ale ich szanse przecież maleją z metra na metr. A Rafał Dobrucki kapitalnie jak w całym dzisiejszym meczu na prowadzeniu. Cały stadion stoi już w tej chwili i kibice zaczynają swoją fiestę, bo już nikt nie wierzy, że coś parze z Zielonej Góry może przytrafić się tutaj złego. Ostatnie okrążenie, prosta przeciwległa, no i za chwilę chyba będzie wybuch olbrzymiej, olbrzymiej radości. 5-1 dla Zielonej Góry i Zielona Góra wygrywa całe spotkanie 47-43, awansując do półfinału drużynowych Mistrzostw Polski.
Natomiast gorzowianie, którzy tak dzielnie dzisiaj walczyli, naprawdę chylili czoła przed drużyną Stanisława Chomskiego. No niestety, bez powodzenia, jak się okazało. Dobrucki, Lindgren, Ruud, Żagar 5-1 i 47-43 to ostateczny wynik tego meczu.
Powtórka startu. Oczywiście lepiej tradycyjnie gospodarze ze startu. Ruud próbuje się rozpędzać po zewnętrznej, Zagar przyczepił się krawężnika i próbował się wcisnąć. Lindgrenowi w pewnym momencie pod łokieć, jednak rozpędzony Dobrucki z zewnętrznej dołącza do Lindgrena i w tym momencie już wychodzą na 5-1. Tutaj była taka możliwość, że para Zielonej Góry byłaby zagrożona, jednak tutaj kolejne nieporozumienie między zawodnikami Gorzowa, którzy w pewnym momencie zatrzymali się, wręcz ścieśnili się na łuku, z wyjścia z łuku musieli wyhamować prędkość i zarówno Ruty, jak i Zagar, który chcieli gonić i chcieli wyprzedzić zawodników. Mamy kolejną sytuację, jakby nie do końca to było przemyślane, a z drugiej strony jednak zawodnicy, zarówno Lindgren, jak i Dobrucki niesamowicie dzisiaj szybcy, w zasadzie prawie nie do przejścia, udowadniali to z wyścigu na wyścig, chociażby rekord toru, który dzisiaj padł w pierwszej fazie meczu, pokazuje, jak bardzo spasowani, jak bardzo mocni byli u siebie zielonogórzanie. I oczywiście wielkie słowa również dla zespołu Gorzowa, który mimo dzisiejszej postawy chociażby Tomasza Golloba, który no nie przyzwyczaił nas do tej ilości punktów, które dzisiaj zrobił, był bardzo solidnym zespołem, stawiał bardzo duży opór, nie pozwalał sobie na dmuchanie w kaszę i do końca meczu był bardzo groźnym rywalem.
Po 11 wyścigach to goście prowadzili 35-31. Przenosimy się do parku maszyn na pomeczowe rozmowy.
Szczęśliwy jak nikt inny Piotr Żyto, nie ma się czemu dziwić. Panie trenerze, zaryzykuję i powiem tak, chyba takiego horroru się pan jednak nie spodziewał. Liczył pan chyba na wcześniejsze załatwienie sprawy.
No powiem tak, dzisiaj Gorzów naprawdę stanowiła zespół. Jechali bardzo dobrze, stawili opór, no ale zwycięstwo jednak po naszej stronie, z tego się niezmiernie cieszę. Jednak zafundowaliśmy wakacje.
Jeżeli chodzi o ten scenariusz końcowy, on się ułożył idealnie po waszej myśli. Trafiacie na Bydgoszcz, czy nie na kogoś z pary Toruń Częstochowa.
No ale Bydgoszcz też nie jest samym zespołem, skoro dzisiaj w Toruniu zdołał uzyskać 41 punktów, jak słyszałem, z młodzieżowym składem, także gratuluję tutaj Stasiowi Chomskiemu tej pracy, bo na pewno ciśnienie miał wielkie, a tak mu nie wyszło. Zawsze musi być jeden zwycięzca. Dzisiaj jesteśmy my i scenariusz się ułożył. No, zobaczymy, jak dalej będzie. Będziemy się na pewno intensywnie przygotowywać, bo za tydzień mamy mecz już w Bydgoszczy, za 2 tygodnie rewanż u nas. Chciałem podziękować tu naszym kibicom. Tak licznie przybyli, że tak nas dopingują i myślę, że tak dalej będzie.
Stanisław Chomski, cóż można powiedzieć po tak pięknej porażce?
Co z tego? Rozliczają mnie zespół nie za efektowne wolty, tylko za efektywny wynik, a tego zabrakło dzisiaj.
Czego zabrakło w drużynie, która jechała tak naprawdę równo 6, 8, 7, 5, 9, 8 i 0. Tak wyglądają punkty. Czego zabrakło?
Zabrakło tego, co było w Zielonej Górze, był lider. U nas nie było lidera.
Czy jakieś pretensje do drużyny jako takiej, do któregoś z zawodników?
Ja powiem tak, ciężko pracowaliśmy logistycznie, mentalnie przez praktycznie ostatnie 3 dni. Wcześniej jeszcze w poprzednim tygodniu tak. I ci zawodnicy, którzy to przepracowali, mieli czas na to, efekty było widać. No co zrobić? Trudno się usprawiedliwiać. Dziś był jeszcze pod dużym znakiem zapytania i start Holty i Goloba. Mają kontuzję. Ale to jest takie płacz łabędzi, to nie płaczmy nad rozlanym mlekiem. Szkoda tego wyniku, zadecydowały biegi 12 i 13 i to mogę tylko tyle.